Badałam sposób przyjmowania mienia poniemieckiego, sposób budowania administracyjnego tej diecezji i przy okazji poszukiwań w różnych archiwach, zarówno państwowych, jak i kościelnych, udało mi się odnaleźć też informacje na temat wybranych obiektów z tutaj z Bielawy. Dla mnie ogromną trudnością była zmiana nazw ulic w Bielawie. No, państ-, Państwu na pewno jest łatwiej. Mnie w skali całego doktoratu i całego praktycznie pasa ziem odzyskanych ustalanie zmian nazw ulic stanowiło no, dosyć duży problem. Bardzo często nawet w urzędach miast nie potrafiono mi podać czy odnaleźć, sprecyzować, jak się obecnie dane ulice nazywają. W Bielawie takich problemów nie było dzięki tutaj współpracy i pomocy pana dyrektora i pracowników. Służyli mi pomocą, radą, wyjaśniali wszelkie wątpliwości. Dzisiejszy wykład poświęcony był losom poniemieckich obiektów ewangelickich w Bielawie, które starała się przejąć bądź wykorzystać, wydzierżawić Polska Parafia Ewangelicko-Augsburska. Losy te są bardzo ciekawe. Dotarłam do informacji na temat tych obiektów dzięki własnym badaniom, które prowadziłam w ramach pracy doktorskiej. Zajmowałam się w swoim doktoracie historią diecezji wrocławskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Starałam się znaleźć informacje przede wszystkim dotyczące struktury administracyjnej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, jego rozwoju parafialnego. Była to bardzo ciekawa diecezja, bo ona powstała dopiero po drugiej wojnie światowej. Był to nowy twór, organizował się zupełnie od początku. W ramach swoich poszukiwań przejrzałam zespoły archiwalne zarówno archiwów państwowych, jak i kościelnych. Archiwa państwowe to są to oczywiście położone na terenie ziem odzyskanych, czyli Archiwum Państwowe we Wrocławiu i wszystkie jego podległe oddziały w Kamieńcu Ząbkowickim, Legnicy, Lubaniu i Jeleniej Górze, a także archiwum w Zielonej Górze, w Gorzowie Wielkopolskim i w Szczecinie wraz z oddziałami, a także Archiwum Centralne, Archiwum Akt Nowych w Warszawie. Przejrzałam również udostępnione mi przez duchownych ewangelickich niektóre zespoły archiwalne z archiwów kościelnych. Bardzo dziękuję w, w tym miejscu także właśnie tym osobom, czyli pastorom z Kłodzka, z Wałbrzycha, z Wrocławia, z Jeleniej Góry, że udostępnili mi zasoby archiwalne, jak również bardzo dziękuję pastorowi, który najwięcej materiałów pozwolił mi przejrzeć z Zielonej Góry. W Zielonej Górze jest bardzo duże archiwum Dzięki temu, że była to siedziba całej diecezji. Przez wiele lat tamtejszy biskup, administrując całą diecezją, gromadził tam materiały dotyczące wszystkich parafii ewangelickich, także tej w Bielawie. Ten budynek był bardzo ważny dla funkcjonowania ze względu też na dobry stan techniczny dla parafii ewangelickiej. Myślę, że też dla pana Kidonia, który jest tutaj wytłuszczony, mogło być tam dosyć ciekawe wyposażenie w środku, czyli na przykład maszyny do pisania w tamtym okresie były bardzo chodliwe, to mogły być sprzęty takiego użytku codziennego, jakieś, prawda, krzesły, stoły, dywany, które on starał się spieniężać dla, dla swoich potrzeb. Bardzo ten budynek walczył. Świadczą o tym przynajmniej cztery dokumenty, gdzie on walczy o to, żeby ten budynek został wyłączony spod zarządu nieruchomości miejskich i przekazany na rzecz parafii. Do tego doszło. I teraz w momencie, kiedy bardzo niezadowolona Rada Miejska z tego faktu, że jednak te działania delegata Kidonia by, no, były skuteczne, no były takie pomysły, żeby tą decyzję cofnąć jednak, że jednak ochronka żydowska też jest potrzebna, że Żydzi też o ten budynek zaczynali coraz bardziej zapewne nalegać. Więc Kidoń tutaj wyciągnął jakby taki as z rękawa i powiedział, no dobrze, to jak wy nam odbierzecie ten budynek, to my w takim razie zażądamy zwrotu wszystkich budynków ewangelickich, które przed wojną należały do parafii ewangelickiej. No i oczywiście też będą się wtedy starali uzyskać pieniądze związane z wynajmem tych budynków, z utrzymaniem od miasta i zwrot kosztów. I miasto w tym momencie się poddało, bo rachunek ekonomiczny byłby bardzo niekorzystny. Część materiałów dotyczących Bielawy i ziemi dzierżoniowskiej udało mi się opublikować dzięki współpracy z rocznikiem Bibliotheca Bielaviana. Zamieściłam tam artykuły o funkcjonowaniu parafii w Bielawie od momentu jej powołania, czyli od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku do końca jej egzystencji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy ze względu na bardzo słabą strukturę, bardzo niską liczebność i problemy finansowe została zredukowana do stacji kaznodziejskiej. Opublikowałam także artykuł o odległej parafii w Nowej Rudzie. Artykuły dotyczące parafii Dolnego Śląska można odnaleźć także w roczniku dzierżoniowskim. Tam pojawił się artykuł dotyczący parafii w Dzierżoniowie. Współpraca z rocznikiem Bielawiana jest bezcenna. Dzięki tej współpracy możemy, ja mogę zaprezentować dorobek swoich wieloletnich badań, które tak naprawdę pozostałyby w archiwum uniwersytetu i popadłyby w zapomnienie. Współpraca daje mi możliwość um, Recenzji moich tekstów przez mieszkańców danej miejscowości, czyli w tym konkretnie wypadku Bielawy, którzy dużo lepiej wiedzą i orientują się o um, położeniu poszczególnych obiektów, o ich funkcji, o osobach, które w, z tych obiektów korzystały. E, pamiętają dużo lepiej niż mogły mi to pokazać dokumenty, które są bardzo szczątkowe, często wybiórcze, e, przedstawić dalsze losy obiektów, o których nic więcej bym nie wiedziała. Dokumentów z lat czterdziestych.
A tu chodzi o tego Przedpełskiego.
To może Przedpełski.
Tak.
Bo na niego się mówi o pastor, faktycznie.
No ale właśnie dlaczego, no bo tam mieszkał niby, nie?
I, i tutaj
Ale...
No on mieszkał tak właśnie.
on mieszkał i to była też taka bardzo osoba,
On mieszkał, Służyńscy tam mieszkali.
No, no, no.
on to wykorzystywał i starał się też korzystać i czerpać korzyści majątkowe z tego tytułu, że był traktowany jako osoba duchowna, a nigdy osobą duchowną nie był. Na pewno nie miał studiów teologicznych, na pewno nie, ewangelickich. Nie miał, był on traktowany przez nawet aparat bezpieczeństwa jako osoba duchowna. Zupełnie inaczej go obserwowano i pod innym kątem. Na pewno nie trafiły w jego sprawie dokumenty do Urzędu do Spraw Wyznań w sprawie zatrudnienia. Bo gdyby to była osoba duchowna, to każde miejsce jego pracy musiało być zatwierdzone decyzją raz konsystorza, ale ta decyzja musiała być potwierdzona przez, przez ten wspomniany urząd. Także, przepraszam, na pewno pan Przedpełski nie, nie był duchownym, a często gdzieś tam w pismach się na, na niego powoływano. I on też pewne pisma starał się jakby grać obok parafii. Um, i, i to musiano uciąć.
Ale on prowadził też tą całą, całe biuro tej, bo ja pamiętam jeszcze ja już w szkole podstawowej jakoś te, te zainteresowanie tak mi chodziło o powstanie wówczas tkaczy, czy on ma po prostu list, wykaz, wtedy nie było nigdzie tych, tych i on mówi, że mają właśnie u siebie tam ten, ten wykaz, bo był telefon, ja przez telefon z nim wówczas rozmawiałem tylko, bo wydawało mi się, że to...
Tak. Kancela- tak, kancelarię parafialną. Tak. Tak. Znaczy on na pewno, on na pewno tutaj, ponieważ duchownego było bardzo, e, przyjeżdżał bardzo rzadko, e, był najczęściej raz w miesiącu, często było tak, że on był dwa, e, cztery, pięć razy do roku, czyli co dwa, dwa i pół miesiąca pojawiał się tutaj w Bielawie. A w kościele ewangelickim jest to naturalne, że osoby świeckie też mogą poprowadzić nabożeństwa.
Tak.
I on zapewne taką funkcję, on też prowadził przez pewien krótki okres tutaj w Bielawie punkt katechetyczny dla młodzieży. Próbował prowadzić te koła pań, gdzieś te kobiety wspierać, prowadził nabożeństwa, więc dla osób z zewnątrz, które nie mają świadomości, nie miały świadomości na temat funkcjonowania Kościoła ewangelickiego, kilka razy mogły wejść na takie nabożeństwo, no jest ktoś, kto, prawda, prowadzi nabożeństwo, no to zapewne jest to duchowny i, i to, to, to jest...
Dla mnie jest to ciekawe, bo ja do tej pory byłem przekonany, że on był pastorem.
Nie, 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 nie.
Jacka ojciec.
No, Jacka tak.
Jacka.
A Jacek miał biuro, które jest W podróży.
Przyjmuje Właśnie ten stan, ten, ta liczebność.
No to już dawno.
Zapraszam Państwa do zapoznania się z kolejnym artykułem dotyczącym losów diecezji wrocławskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, także losami parafii bielawskiej, który ukaże się w roczniku Bibliotheca Bielaviana w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku.